10 września. Cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Błogosławieni ubodzy, biada bogaczom. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą, gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was z powodu Syna Człowieczego, rzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy teraz się śmiejecie, albowiem smucić i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą, tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie. Komentarz, medytacja nad słowem. Błogosławieństwa pojawiają się w Ewangeliach w dwóch wersjach, Mateuszowej i Łukaszowej. Mateuszowa jest nakierowana na odbiorców wychowanych w tradycji narodu wybranego. Stąd liczba błogosławieństw 8 oznacza symboliczną pełnię szczęścia Królestwa Niebieskiego. Tak jak siódemka oznacza pełnię i doskonałość w wymiarze ziemskim. Można zatem wnioskować, że ten, kto żyje błogosławieństwami, ten już teraz na ziemi czuje przedsmak szczęścia Królestwa Niebieskiego. Łukasz kieruje swoją Ewangelię do odbiorców wywodzących się pierwotnie spośród pogan. Dlatego wolił zamieścić cztery błogosławieństwa i cztery przekleństwa. Czwórka w kulturze hellenistycznej jest symbolem powszechności, uniwersalizmu, niczym cztery strony świata. Przedstawiają one łącznie dwie sfery życia na ziemi, dobro i zło, z naciskiem położonym na wymiar społeczny ludzkiego działania. W tekście oryginalnym greckim obu wersji błogosławieństw występują słowa makarioi, dosłownie szczęśliwi, i one wskazuje, że już teraz w wymiarze trudnej i złożonej ziemskiej rzeczywistości chrześcijanin może i powinien doświadczyć owego szczęścia Królestwa Niebieskiego, jakkolwiek jest to jeszcze szczęście przez łzy i droga przez mękę. Dziękuję.